Co? Nie, no właśnie już ten, wcisnąłem, nie wiem co, wstrzymuję cię. I to jest źle. Jak się to
Na wszystkich po prostu już.
Nie?
Pani Celeb nie ma, no i
No i tej, nie? I, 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 i tej, Izy, nie?
Skoczyłem, a nie, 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 nie
Jeszcze.
Nowaka.
dotykałem ekranu.
No, baka.
A, i co? Teraz... A, to to można nacisnąć. To, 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 to można nacisnąć i już jest. O, dobrze.
To możemy zaczynać? Otwieram trzydziestą trzecią nadzwyczajną sesję Rady Gminy Miłki w dniu dwunastego października. Witam serdecznie Państwa, Panie i Panów Radnych, witam pracowników urzędu, Panią Skarbnik, Pana Wicewójta, witam pozostałych pracowników urzędu. W dzisiejszym posiedzeniu uczestniczy trzynastu radnych, co oczywiście daje nam niezbędne kworum, byśmy mogli podejmować prawomocne uchwały. Tak jak wspomniałem, sesja jest sesją nadzwyczajną, została zwołana na wniosek pani wójt z uwagi na konieczność podjęcia uchwały dotyczącej wprowadzenia dotacji celowej dla O S P na dofinansowanie samochodów. W samym porządku obrad zmieni się brzmienie tej uchwały. Macie Państwo podjęcie uchwały w sprawie udzielenia dotacji dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Miłkach, a poprawna nazwa uchwały to jest uchwała w sprawie uchylenia uchwały w sprawie udzielenia dotacji dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Miłkach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak to wygląda. Proponowany porządek obrad Państwo otrzymali. Przypominam, że jakiekolwiek zmiany w porządku obrad wymagają zgody wnioskodawcy, ale jeżeli jakieś wnioski są formalne, to bardzo proszę. Nie widzę. W takim razie kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad dzisiejszych obrad? Proszę przechodzić do głosowania. Głosowanie już jest otwarte.
Panie Przewodniczący, to są wyniki przyjęcia zmian porządku obrad. Już się nie wyświetliło.
No, to też.
Wszyscy za.
Zmiany zostały przyjęte jednogłośnie.
Teraz porządek z naniesioną zmianą. Bardzo proszę o przechodzenie i oddawanie głosu.
Panie Andrzeju, tam w tym drugim głosowaniu jeszcze teraz.
No tak, ale myślałem, że będzie coś tłumaczone radnym, dlatego jeszcze nie głosowałem.
Przyjęcie porządku obrad pan burmistrz jeszcze raz zagłosować.
Drugie.
Przyjęcie porządku obrad?
Jeszcze raz, tak samo.
No to
Tak, bo pierwsza była zmiana, a teraz jest przyjęcie porządku.
Właśnie nazwa, nazwa uchwały się zmieniła.
dobrze, przyjęcie porządku obrad. No to głosowałem za przecież.
To była zmiana pierwsza, druga, druga już właściwie.
A.
Na drugie głosowanie puszczam. To jest
Dobrze, dobrze, zmian, dobrze, już jest. To teraz za.
Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Na protokolanta dzisiejszych obrad wyznaczam panią Agnieszkę Grajewską-Sudym, pracownika Urzędu Gminy. Przechodzimy do części uchwałodawczej. Jak wiemy, konsekwencją tej uchwały dotyczącej O S P niesie ze sobą zmiany zarówno w wieloletniej prognozie finansowej, jak i budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekty uchwał omawiane i opiniowane w dzisiejszej Komisji Budżetowej. Wiem, że nie wszyscy Państwo uczestniczyli, także korzystając z tego, że jest z nami Pani Skarbnik, bardzo proszę króciutko Pani Skarbnik o konieczności i celowości podjęcia niniejszych uchwał.
Proszę Państwa, dobrze. Proszę Państwa, zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Miłki oraz w budżecie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jest to zwiększenie dochodów i wydatków Urzędu Gminy o kwotę pięćdziesięciu tysięcy. Te pięćdziesiąt tysięcy to są środki pozyskane na zakup samochodu pożarniczego dla O S P Miłki z Urzędu Marszałkowskiego. Ponadto po konsultacjach z Regionalną Izbą Obrachunkową Stwierdziliśmy, że nie możemy udzielić bezpośrednio dotacji dla O S P Miłki. Tej dotacji możemy, znaczy tej pomóc możemy w zakupie samochodu, uznając w części zakup za nasz wydatek inwestycyjny. Ponadto w uchwale jeszcze wprowadzono zwiększenie wydatków na projekt Jasi Ola z gminą, z gminą Miłki idą do przedszkola na kwotę trzydzieści jeden tysięcy czterysta czterdzieści siedem złotych. I to wszystkie zmiany. Dziękuję. Może jakieś pytania?
Żadne stoi w budżecie i
Tak jest, to, to się bilansuje.
Tak, tak. To jest, zmian nie ma, wydatki majątkowe się nie zmieniły, wydatki bieżące się nie zmieniły, także tutaj.
Program Jasi Ola tylko do końca roku, tak? Czy został wydłużony?
Tak, tak.
Czy jeszcze są, Czy jeszcze są pytania ze strony Państwa radnych co do uchwał budżetowych? Bardzo proszę o opinię Komisję <clears throat> Budżetową.
Komisja obradując dzisiaj w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej głosowała dwa głosy wstrzymujące, jeden za.
Przy jednej i drugiej uchwale, tak?
Znaczy przy
Nie, nie, nie.
Przy, przy wieloletniej prognozie.
pierwszej, przy wieloletniej prognozie.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania jeszcze ze strony Państwa radnych? W takim razie przechodzimy do procedury podjęcia uchwały. Bardzo proszę o oddawanie głosu. Głosowanie jest otwarte.
Jeszcze jedna osoba nie zagłosowała.
Pani Łukaszuk jeszcze głosu nie zabrała. No nie mam.
Uchwała została podjęta większością głosów, stosunkiem jedenastu głosów za i przy dwóch wstrzymujących się. Kolejna uchwała dotycząca zmian budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo proszę o opinię Komisji Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów.
Komisja, głosując w sprawie zmian budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, głosowała dwa głosy za, jeden wstrzymujący.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś jeszcze pytania ze strony Państwa radnych co do niniejszej uchwały? Nie widzę. W takim razie bardzo proszę o oddawanie głosu dotyczące sprawy uchwały zmian budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Głosowanie otwarte. Bardzo proszę o oddawanie głosu. Uchwała została podjęta większością głosów, stosunkiem dwunastu głosów za przy jednym wstrzymującym się. Kolejna uchwała dotycząca udzielenia dotacji dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Miłkach w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Bardzo proszę o opinię komisji.
Uchylenia.
Tak.
W sprawie uchylenia.
Tak, tak.
Komisja głosowała w sprawie uchylenia uchwały w sprawie udzielenia dotacji dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Miłkach. Trzy głosy za.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania jeszcze ze strony Państwa radnych?
W takim razie proszę, przechodzimy do głosowania w sprawie podjęcia uchwały, uchylenia uchwały w sprawie udzielenia dotacji dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Miłkach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bardzo proszę o oddawanie głosu. Głosowanie jest otwarte. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Wolne wnioski, informacje bardzo proszę. Jeżeli jakieś są ze strony Państwa radnych, to tylko prosiłbym, jeżeli ktoś będzie chciał z Państwa zabrać głos, o wzięcie mikrofonu, bo słabo Państwa słychać później na transmisji. Nikt z Państwa radnych. Ja przekazuję ze swojej strony pismo do Komisji do Spraw Socjalnych i Przestrzegania Prawa i Porządku Publicznego z Pomorskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Prosiłbym, Panie Przewodniczący, w miarę jak najszybsze zajęcie się sprawą, żeby tego nie odkładać. Zaraz Panu przekażę. I kolejna sprawa, przypominam, że jutro w urzędzie, przepraszam, nie jutro, czternastego pełni dyżur w godzinach od ósmej do dziewiątej pani e, inspektor ochrony danych osobowych. Jeżeli ktoś z Państwa radnych miałby jakieś pytania, to albo osobiście, albo telefonicznie można skontaktować.
czternastego?
czternastego.
Pani Justyna mi powiedziała dwudziestego siódmego.
To konsultacje
Ale konsultacje
To
społeczne, panie
kolejowe.
konsultacje w sprawie budowy
Andrzeju.
A to czternastego, tak?
kolei. Tak.
RODO.
Tam chyba na urząd, Pani Agnieszko, jak to będzie można?
Tak, na urząd trzeba.
Na urząd. W godzinach od ósmej do dziewiątej. Także jeżeli jakieś pytania, albo osobiście, albo, e, albo telefonicznie. Czy jeszcze z Państwa radnych ktoś chce zabrać głos? W takim razie po wyczerpaniu dzisiejszego porządku obrad zamykam trzydziestą trzecią nadzwyczajną sesję Rady Gminy. Dziękuję bardzo Państwu radnym.